Iwona Węgrowska podda się kolejnej operacji. Wyznaje Faktowi, narkoza wywołuje u mnie strach. Iwona Węgrowska pochwaliła się, że planuje operację plastyczną, o której myślała już od dłuższego czasu. Po konsultacji z lekarzem i dokładnych badaniach zdecydowała, że musi pójść pod nóż z powodów zdrowotnych. Wiemy, co konkretnie chce sobie poprawić kontrowersyjna wokalistka. W rozmowie z Faktem przyznała, że bardzo boi się narkozy. Iwona Węgrowska od początku kariery w polskim showbiznesie szokowała niestandardowym wizerunkiem i odważnymi stylizacjami. Celebrytka słynie z dość rozpoznawalnego stylu, który nie każdemu przypada do gustu. W jednej z ostatnich rozmów piosenkarka zdecydowała, że podzieli się zaskakującą informacją. Chodzi o operację plastyczną. Iwona Węgrowska przejdzie kolejną operację. Robi to dwóch powodów. Węgrowska wyznała, że planuje poprawić biust. Wokalistka pierwszy raz operacji powiększenia piersi poddała się w wieku 20 lat. Teraz po rozmowie z lekarzami podjęła decyzję o ponownej ingerencji w biust. Tym razem jednak ze względów zdrowotnych chce wymienić silikonowe wkładki, które ma pod skórą. Oprócz tego ważny jest też dla niej aspekt estetyczny, jak sama podkreśliła. Czeka mnie poważna operacja. Już parę lat temu powinnam była się jej poddać. Teraz zostałam zmuszona. Powiedziała Faktowi Węgrowska. Wymieniam biust na nowy i bardzo się z tego powodu cieszę. Choć boję się, bo niestety narkoza wywołuje u mnie strach. Dzisiaj będę miała ustalony termin, myślę, że to będzie na dniach, dodała. Wokalistka podkreśliła również, że wymienia implanty biustu dla zdrowotności. Nie tylko z powodów czysto estetycznych. Implanty są do wymiany. Mój doktor mówi, że dla zdrowotności powinno wymieniać się je po 10 latach. Tym bardziej, że teraz są dostępne nowe, ulepszone wkładki. Jeśli chodzi o dolegliwości bólowe, to oczywiście one się pojawiały, miały prawo.
Ale nie żałuję żadnej chwili z moim biustem, wyznała nam Iwona Węgrowska. Iwona Węgrowska śmiało korzysta z dobrodziejstwa medycyny estetycznej. Celebrytka wielokrotnie przyznawała się do korzystania z medycyny estetycznej. Węgrowska regularnie powiększała usta, a także stosowała zabiegi z wykorzystaniem kwasu hialuronowego. Później jednak zrobiła sobie przerwę i w rozmowie z Plejadą podkreśliła, że nie planuje stosować botoksu. Nie będę nic pompowane, niczego już sobie nie pompuję, teraz tylko dbam o skórę, by odpowiednio ją nawilżać. Teraz inwestuję w dobre kosmetyki i nawilżacze. Dbanie o skórę, jak najbardziej. Są takie metody, że dzięki kosmetologii można naprawdę świetnie wyglądać i nie trzeba żadnych ostrzykiwań czy pompowania. O botoks nie muszę się martwić, bo nigdy go nie miałam.